Cześć, z tej strony Boss. Zapraszam Was na kolejny odcinek serii Mafia trzy edycja ostateczna. W tym odcinku będę zajmował się niszczeniem rzeczy Artiego, żeby wywabić go z kryjówki. I od razu udam się też tutaj na zaplecze tego sklepu, w którym byłem ostatnio, żeby zająć się pierwszymi w sumie gościami, których trzeba wyeliminować. Bo tam przekupuję jakiemu, jakiegoś gościa, to niech łapią granata. Tego trzeba przesłuchać, tych się pozbyć. Mam nadzieję, że obejdzie się bez komplikacji w postaci takiej, że mnie zaraz zabiją. Muszę dokonać zniszczeń na sześćdziesiąt tysięcy dolarów teraz. Przesłuchamy sobie tego gościa.
You're gonna tell me about Artie's hijacking racket.
The boss had a huge haul he's been planning to sell off. I know where it's gonna go down.
Can't have you talking.
To chyba była ta ciężarówka, którą miałem odzyskać. Niestety ją rozwaliłem, ale to nic.
You don't look like police.
Nie zmienia to tego, że muszę
On.
poeliminować parę osób. Zabij złodzieja Artiego. Jeden jest tutaj za rogiem, czyli szybko pójdzie. Ciekawe, ile dostanę za zabicie takiego złodzieja. Dosyć sporo tu ludzi jest. Ciekawe, czy jestem w stanie przejść przez płot. Jestem, dobra.
Someone could use a shower. Just saying.
O, tu też mogę wejść, aż jestem w szoku normalnie.
Right a deck of cards, if you want to play that.
Myślę, że seryjka z kałacha powinna rozwiązać
Really don't give a shit.
sprawę.
Oh, shit! Come get me! I send this sucker. Throwing a Molotov!
And do your
He got me! Yeah, he fucking got me! You got a score set on that.
Look who I
Dobra, i teraz muszę tylko dokonać dużych zniszczeń.
Shouldn't have come.
Covered my... You think that scares me? Fuck you!
Dobra, tu, tu mnie na pewno nikt nie zajdzie, ale kasę też pozbieram. Dobra, tu jest jakaś ciężarówka, którą mógłbym w sumie chyba odzyskać. Zobaczmy na minimapę. Ok, wyeliminuję jeszcze tamtego drugiego gościa. On jest całkiem blisko w sumie tamtego kolejnego zadania do eliminacji.
That's a gun he's carrying.
Problem with these so-called enlightened men in the movement, they're supposed to be pliable, but most
Więc się tam udam na dobry początek. Już zostało mi do zniszczenia trzydzieści siedem tysięcy dolarów, czyli jestem prawie w połowie zniszczeń.
I
Zabij złodziei kolejny. Santo Clemente. A, to jest dzielnica, dobra. Całkiem dużo przeciwników jest tutaj na tej dzielnicy South, South Down. Nie spodziewałem się, że aż tyle będzie wrogo nastawionych ludzi do Lincolna tutaj. Czy wejdę od frontu? Chyba nie.
This should be fun. We're dropping like fucking flies! Shit! He's picking us off!
Kto tam będzie dzwonił?
Say goodnight to the asshole. That had to...
O. No i szybko idzie całkiem dokonywanie tych zniszczeń.
I, I ain't gonna lose him.
O nie. Kurde, jeszcze zdążę zadzwonić.
Jesus Christ!
No i dupa, przyjechały posiłki.
Heading for cover.
Shit! I'm pinned in! Dibs on that gun.
Dobra, ewakuacja szybka.
Take my shot!
Dobra, mam nadzieję, że długo za mną nie będą gonić i uda mi się szybko przejąć jakiś samochód, żeby nie przestrzelili mi tylko opon.
Right.
Udamy się tutaj. Rozmawiaj ze słodkim Danem, okej. Okay. Całkiem blisko, no to mogę się od razu udać. Będę równolegle robił zniszczenia dla jednego i drugiego. Jest ten słodki Danny.
We know each other?
Huh. You're sweet Danny Little.
You follow boxing?
Some. A friend who worked for my old man was obsessed. Said you go the distance. You got that championship match coming up, right?
Yeah, that's kind of why I need your help. These Marcano cats. Man, they got this dude called Two Dicks Peralta running a sports book out the Wilcox Saloon. Comes up to me while I'm sparring. Tells me I gotta go down in the fifth, or else.
What'd you say?
Shit, I told him kiss my ass. Next day, somebody broke my brother's arm in three places.
You all right?
It's how they do. I hear Two Dicks even grabbed at that boy Eddie Kenner. Except I think Two Dicks got his eye on Eddie doing some off-book fighting for him. You hear things about nigga fights here and there. Make a lot of money if you know how those fights gonna end.
Christ. I'll go after Two Dick's people, see if I can find out more about how he runs things, maybe even find Eddie.
You better start talking to Peralta's people if you want to know what he's up to.
No i kolejne punkty na mapie do niszczenia. Przechuj zarabia krocie na przerobionych automatach do gry w Salt Downs. Zniszcz je, żeby nie zarobił ani dolara więcej na swoich maszynach. Okej. A ile zniszczeń? pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Powinno pójść szybko i dla jednego, i dla drugiego, jak będę robił zniszczenia. Tutaj muszę przesłuchać gościa.
Uh, wallet's feeling a little light, fellas. Might have to fold after this one.
Zaraz zobaczymy, jak to tam wygląda.
You didn't do half bad. Next time, though, bring some wheels with better suspension. This isn't like collecting.
Oh my God! Get out of here!
Oh, didn't start my day expecting this kind of shit.
Shit. Tell me about Two Dick's gambling racket.
The boss has been keeping some nigga fighter on ice. Oh, shit. I can show you where.
W lodówce?
We're done here.
Muszę zniszczyć te automaty i będzie kolejna dwa i pół tysiąca dolarów za takie automaty. No, w sumie duże straty, jak na jeden automat do zniszczenia. Ja tu mogę rozwalić kolejny, czy nie? Nie, tu hajs leży. Całkiem szybko. Shane Forton, trzeba zabić Shane'a. Trochę mam mało amunicji w karabinie, mam nadzieję, że uda się to zrobić z pistoletem. Nie chcę się wzywać, żeby nie przedłużać. To jest jakaś tama, czy co? To wygląda jak jakiś stadion w ogóle. Może jednak wezwę.
I could use some supplies here in South Downs.
Coming at you. Hang tight.
No na pewno przyda się teraz trochę amunicji. Gra... Nie, chociaż mam cztery granaty, to powinno wystarczyć.
You want something? You let me know.
Show me what you got.
Our business
Dobra, kupię. Skoro już mam siedemnaście tysięcy, to apteczki do, do pełna.
is done. You know how to find me.
Zabij soldati z szulerni Przechuja. Zostało do zniszczenia czterdzieści pięć i pół tysiąca, dobra. Jak się tam teraz dostać, tak żeby nikt się mną nie zainteresował?
Had plenty of laws that was good-hearted and wrong-headed that hurt a whole...
Dawaj, chodź.
Shit's going down!
Let's get out of here! Everybody get!
It's got so I don't even want to check anymore. It's either a bill or pass.
Chodź, może szybko.
I know he was well-intentioned and all, but if I gotta listen to one more white boy try to tell me what's at stake with this upcoming election, I might just smack him upside the head.
I said to her, lady, unless you're willing to blow me, I ain't coming down any lower.
Huh?
It's a fucking toaster.
A, dobra, i wartownika trzeba ściągnąć szybko.
Run for cover.
Czemu nie wychodzę stąd? Kuźwa, Lincoln. Pało jedno. To za gnida go zablokowała.
Shit! I'm pinned in!
Ain't too many of us left. My time is up. I'ma take you with me.
Dobra, został wyeliminowany przeze mnie. To teraz trzeba lecieć do kolejnego celu. Ale masakra, jak się tam zablokowałem za kolumną. Tak jakby Lincoln nie chciał w ogóle wyjść za niej. Dobra, tu jest dzielnica hazardowa, to lecimy dalej. Zniszczę automaty do gier. Zostało do zniszczenia czterdzieści tysięcy dolarów. Szybko może uda się to zrobić w tym odcinku. I dla jednego, i dla drugiego. To później zostałoby tylko wyeliminowanie tych dwóch. I chyba już może będzie koniec.
Go on now.
Watch your
Let the door.
Kto to dzwoni?
Maybe I should check for a pulse.
To mam kałacha, bo zaraz znowu ktoś zadzwoni. Gdzieś powinna być apteczka, tak mi się wydaje, przynajmniej tutaj.
Excuse me.
No, można wyjść i lecieć dalej. Rocky Torani. Teraz zabijemy Rockiego Toraniego. O, i teraz przy okazji też przypatrzę się, ile w ogóle dostanę pieniędzy za zabójstwo tego gościa. Czy nadal jest to dziesięć tysięcy, czy większe zniszczenie powoduje takie morderstwo? Sporo osób go pilnuje.
Y'all come on over this weekend. We'll be glad to have you.
This here's off limits.
Hey, you! I think we... Guess we should check that out.
O, i dostał headshota w sumie, nawet tak niechcący mi się trafiło.
Oh, man, leave me be.
Please save me. I don't want it. Let me out of here.
Okay, zbierajmy wszystko. Tam jest jakiś gość, ale to chyba nieistotne, że on tam stoi, raczej tu już nie wejdzie.
Oh, God. I
Looks like he legged it. He didn't just vanish.
He's still here. It's only a matter of time till I find you.
Gotta get away from here.
Keep the fuck out of me. Legal weight Pagana didn't deserve to go down like that. Now, I got Tommy busting balls to keep the blowback round to a minimum.
Oh, God. I don't want...
Your ass is fucked.
Oh, God. I don't want to die.
Dobra, to już zniszczenia wykonane, lećmy dalej.
All his underwear out on the clothesline. How else am I supposed to dry him out?
Gdzie by tu teraz uderzyć? To jest chyba kasyno. Zaraz zobaczę, czy mi się uda w ogóle wejść do tego kasyna. Bo też nie ma sensu, żeby się bawić w zniszczenie kasyna wewnątrz, jeżeli jest dosyć duża obstawa tego kasyna.
Watch what you're doing.
Is that how long is no? What's that moron doing?
Dobra, ciekawe.
Taking any chance.
Ciekawe, czy można się tam dostać w inny sposób, czy tylko te drzwi.
Spotted one, boys.
Dobra.
Boss, we got some major shit going down.
I need you to handle the cops in South Downs.
Right away.
dwadzieścia osiem tysięcy osiemset, zobaczmy, dwa i pół tysiąca, fajnie. Dużo pieniędzy poszło teraz. A to był chyba jakiś taki mały punkcik do zniszczenia. Teraz trzeba zająć się czymś poważniejszym. Coś. Ale tu jest jeszcze coś. <clears throat> South Downs. Ukradnij skrytkę czarnorynkową. Tam są dwie skrytki obok siebie, czyli możliwe, że całkiem sporo pieniędzy uda się zniszczyć, udając się w tamto miejsce, a jak nie, to zobaczymy co dalej. Na razie muszę zniszczyć dwadzieścia jeden i pół tysiąca dolarów, to może się uda to szybko zrobić za jednym podejściem właśnie w tamtym miejscu. To jak tutaj teraz by to objechać? Tutaj za dużo się nie dzieje, ale żadnego wejścia też nie widzę tutaj bocznego. Może tu jest jakieś możliwe do wejścia coś. Drzwi są, ale czy można ten? Można, dobra. Nie, do, do kanałów raczej nie chcę schodzić.
Love bullshit.
Get down!
Get down! He's got a gun!
Gonna bury you, asshole! Running for cover! He's cutting us down! Fucker's got me pinned!
He's the one with the piece.
Run. Going down like that.
Całkiem sporo rzeczy do niszczenia, także bardzo mi się to podoba.
Don't you know you're dead?
Taking cover! Your time is...
You ain't that sly, dipshit.
Hmm.
Get down another man!
Aż dziwne, że tego nie zabił ten granat.
Goddamn shooting gallery! Yes! Got him! Shit! Fucking stuck! Dropping like fucking flies! Running for cover.
Okej, jest jeden gościu tutaj, zaraz pewnie się wyłoni.
Dead asshole, twelve o'clock. We're dropping like fucking flies.
Tam jest jeszcze jeden.
And then there were two! Let's go!
I nade mną jest jeden. Gdzieś zniknął.
Take him down!
Tego w ogóle nie widziałem na radarze, to też dziwne. trzy tysiące, jedna skrzynka to trzy tysiące dolarów. To niedobrze, to może tutaj już zakończę dokonywanie zniszczeń. dwanaście tysięcy. To spoko w sumie. Chyba tu powinienem zakończyć dokonywanie zniszczeń, przynajmniej tutaj, no, jeżeli chodzi o skrytki czarnorynkowe. Tych skrzynek to jeszcze jest pełno. Trzy są na dole. Jedna za pięć tysięcy dolarów. No to nie będzie problemu z osiągnięciem zniszczeń na dwadzieścia jeden tysięcy. Jeszcze tu hajs mogę sobie ukraść.
You show me a man running for president, and I'll show you a man who ain't got the sense God gave him.
Co tutaj jest?
That's no job for anyone who has their heart right with Jesus.
Coś i tam. Dobra. Nie, nie, nie. Zmiana broni.
Okej, to jedno już jest załatwione. Teraz muszę dokonać zniszczeń w drugim miejscu. Teraz już mogę jechać do Granta, żeby z nim porozmawiać, ale teraz nie będę tego robił, tylko po prostu zajmę się kolejnymi zniszczeniami. Tak, tu. dwadzieścia sześć tysięcy trzysta dolarów. Tutaj muszę w drugim miejscu dokonać zniszczeń na taką sumę. To może iść mi trochę słabiej, bo nie ma takich ilości do niszczenia. Nie ma tu jakichś automatów do gier, które mogłyby spowodować, że na przykład jedną skrzynką rozwalę trzy tysiące dolarów. Może też uda się to w miarę szybko ogarnąć.
Money back.
Gotta hunker down.
Down another. Get the boys down here. It's going down. Don't you know you're dead?
I'm stuck here, boys.
My flight's going down. Help, please.
We got a score to settle now.
O, a jednak są tutaj rzeczy jeszcze do niszczenia, które, którymi można sobie przyspieszyć sobie nawet dosyć bardzo.
Running for cover.
Oj, dobra, zginąłem. Ile pieniędzy straciłem, bo miałem przy sobie czterdzieści jeden tysięcy dolarów. Mam nadzieję, że nie wszystko straciłem. dwadzieścia, czyli połowę. Szkoda. No dobra, pogadajmy od razu z tym, to się wyeliminuje jednego chociaż.
Artie's be... But Artie called me a bit ago. Spent twenty minutes chewing my behind all the pieces. Told me he wanted to meet me at, um, at Mama Rigetti's bakery, wherever that is.
Don't worry, won't take me long to find it.
I'm glad you're going after him. No one raises his voice at Grant Purdue, buddy. The nerve.
Word to the wise, don't get in bed with mobsters. You'll live longer.
Now, I don't want to tell you how to do what you do, but if Artie's at the bakery, you should...
Okej, ostateczna konfrontacja z jednym gościem. Artim Higginsem. A ciekawe, czy jest zaznaczony na mapie ten punkt, który teraz obrabowałem. Nie. No szkoda, bo tam było dużo rzeczy do niszczenia.
Ale dobra. To w kolejnym odcinku zajmę się tym Artiem Higginsem i będę dalej niszczył rzeczy w tej dzielnicy na rzecz kolejnego kapo. A w tym odcinku będzie to wszystko, także dzięki za uwagę. Na razie. Cześć.